Po spotkaniach z uczelniami doszliśmy do takiego wniosku, że jesteśmy skłonni promować i nagradzać te prace, które służą rozwoju metropolii i dotykają bezpośrednio problemów metropolii. To są prace związane z programem działań strategicznych, są prace związane z ekologią szeroko pojętą. Także myślę, że to jest dobrze wydany pieniądz.
Biorąc pod uwagę różne czynniki i aspekty, planowaliśmy lokalizację stacji ładowania, które będą znajdować się na terenie miasta Zabrze.
Ta praca, którą Natalia wykonywała, nie była to praca tylko teoretyczna na jakichś wydumanych danych. Ona korzystała z danych pozyskiwanych z Urzędu Miejskiego, analizowała wiele danych. Przede wszystkim najciekawsze było to i takie odmienne od innych takich metodyk lokalizacji stacji ładowania było to, że wczuliśmy się, ona się wczuła w mieszkańca, w różnych mieszkańców, mieszkańców, którzy różne funkcje pełnią i mieszkańców, którzy mają albo będą mieli samochód elektryczny.
Ma być zielono, błękitno-zielona infrastruktura jako element adaptacji miast do kryzysu klimatycznego oraz rozwoju przestrzeni publicznej Katowic. Wielkie brawa.
Moja praca skupiała się na błękitno-zielonej infrastrukturze. Była zbudowana na trzech poziomach. Na poziomie całej metropolii, gdzie planowałem działania strategiczne i planistyczne na terenie miasta Katowice oraz w skali urbanistycznej, architektonicznej na dwóch ulicach Katowic, na ulicy Stawowej i 3 Maja.
Moja praca polegała na analizie, szczegółowej analizie demograficzno-gospodarczej miasta Katowic, analizy sytuacji mieszkaniowej i analizy rynku mieszkaniowego, gdzie Rezultatem tych prac była ocena, jak funkcjonuje polityka mieszkaniowa w mieście, że jest to polityka aktywna, ale oczywiście są pewne mankamenty, które można by było jeszcze zmienić. Oprócz tego szeroko przeanalizowałam wszystkie programy mieszkaniowe na szczeblu rządowym i wybrałam najciekawsze według mnie dobre praktyki z innych miast polskich.